Witam serdecznie, kolejne kable. Dzisiaj cieniutkie żyły. To jest tak zwana skrętka komputerowa. Waga już przygotowana. Wytarujemy tą wagę. Kilo tych przewodów. No będzie dużo, dużo obierania, bo to są cienkie żyłki. Nie wiem, ile mi to zajmie, ale chcę sprawdzić. Kilo przewodów jest kilo 61 gram. Troszeczkę ponad kilo. Jak ja zamierzam to zrobić? Przede wszystkim ściągnę izolację tą. Może pokażę, jak to robię takim przyrządem, potocznie zwanym Jokari od firmy, ale to nie jest firma Jokari. To jest do ściągania izolacji okrągłych. W środku jest nóż. Ten nóż regulowany jest za pomocą tej śruby i przykładamy, tak jak widzicie, ten nóż do kabla i po prostu ciągniemy i już mamy odizolowane. Jeszcze może raz. To ten nóż trzeba odpowiednio nastawić głębokość cięcia, by przecinało tylko tą wierzchnią osłonę. Tu w tym miejscu, by przecinało wzdłuż, a nie rysowało nam tutaj tych miedzianych żył, no dlatego że nóż się tępi. Ten przyrząd, to narzędzie chcemy, żeby jak najdłużej nam posłużyło. Dobra, nie przedłużam. Odizolowuję te kable.
Trochę przestawiłem kamerę, bo chciałem wam pokazać, jak to ubieram. Trochę przesadziłem z tym kilo tego kabla skrętki, bo zobaczcie, ile jest tych żył. Chyba będę do jutra to ubierał. Chociaż mam tych kabli gdzieś około 10 kilo. Cienkie żyły, dużo to nie waży. Także daję sobie spokój z tym ważeniem, ile będzie z kilograma. Tyle będzie, ile będzie. Jaką tutaj technologię ściągania izolacji wybrałem? No tym mi się nie da, bo to jest jednak do grubszych przekrojów. 2 mm kwadrat, 1,5, grubsze przekroje. A tutaj zrobiłem tak, że skręciłem ten gwintownik. Widzieliście go już w poprzednich filmach. O, to jest dokładnie z takiej szyny mosiężnej. Zamiast tej śrubki wkręcam gwintownik na odpowiednią głębokość i tak ściągam tą izolację. A jak to robię na tych cienkich przewodach, bo pokazywałem jak na linkach. Biorę taką skrętkę. Tu są dwa druty. No muszę jeden drut wyciągnąć. Wiadoma sprawa. Jeden drut wyciągam. Oczywiście to nie jest cała skrętka, tylko część z tego kabla. Wyciągnąłem jeden drut i końcówkę tego druta ściągam izolację. Przepycham przez ten gwintownik, łapię. No i co? Ciągnę. Ta izolacja mi się rysuje i zobaczcie. Teraz takim ruchem, gdzie tu o, takim ruchem, zobaczcie, takim ruchem jest ściągana cała izolacja z tego przewodu. O, nie za długi, to jest już izolacja. No ale co, tej miedzi jest niewiele. Jest w ten sposób dużo pracy, bo tych kabli jest, no sami widzicie ile, nie? To jest tylko kilo. Mam gdzieś około 10 kilo pewnie będzie. To wszystko trzeba pociąć, rozplątać. Tak jak to. O, w ten sposób.
Końcówkę ściągnąć, tak by przepchać tutaj przez gwintownik. No i jedziemy. O, i czasami jest tak, że nam się zablokuje, bo tu jest ta izolacja jest już, ten drut nie jest idealnie prosty też. Dlatego nam się może urwać, jak będziecie tak robić, no ale jakoś to idzie. O, izolacja ściągnięta. Także dobra, no praca mnie czeka długa i namiętna. To jest dobry materiał na odstresowanie. Jak dawniej, no bo teraz już się chyba nie zdarza, żeby kobiety szydełkowały. To też coś podobna sprawa chyba jest, że można przy takich pracach długich i namiętnych się odstresować. Nie wiem, jak to jest w waszym przypadku, piszcie pod filmem. Dobra, dzięki za uwagę. Jeszcze tutaj trochę czasu spędzę na pewno przy tych kabelkach. Pozdrawiam.